Siemaneczko, witam was z tej strony Trubadurek i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy Dziki Gon. Yy, dobra, jesteśmy na drodze teraz do, yy, do Tasaka, więc chciałem do, do niego uderzyć. Nagrywam to w czasie, kiedy przykładowo już zbliża się czas do pracy, więc myślę, że sobie jeden odcineczek szybko zrobimy i mogę już lecieć na spokojnie do pracy. Okej, okay. Nie przedłużając, lecimy. Czekajcie, tylko sobie ściszę trochę głos, bo mam troszeczkę za głośno w słuchawkach. Dobra, myślę, że będzie ok. Tak czterdzieści osiem będzie spoko. Także myślę, że możemy już iść z nim pogadać. Gangi Nowi- Nowigradu trzeba dokończyć w końcu.
Czego chcesz?
A opowiedz mi jeszcze o, o juniorze.
Co możesz mi powiedzieć o juniorze?
Będziesz pisał biografię? Napisz też o jego ojcu. Skurwiel, syn skurwiela. To dobry tytuł.
Słucham.
Stary skurwiel był jednym z najbardziej bezwzględnych ludzi, jakich spotkałem. Szantażował, zabijał, rozpychał się łokciami. Mówiono, że ma haki nawet na hierarchę. Junior odziedziczył po nim wszystkie cechy, za wyjątkiem zamiłowania do poezji. Ponoć to on zamordował tatkę w drodze na wieczorek recytatorski. A potem przejął po nim wszystkie interesy i kontakty.
Byłem w, loka- w lokalu juniora.
Byłem w lokalu juniora.
Słyszałem, słyszałem. Chłopcy mi opowiadali i jeden przekrzykiwał drugiego. Zrobiłeś na nich wrażenie. Skurwiela gdzieś tam właśnie zalewa krew, znam go. Pewnie nie wytrzyma i w końcu wyjdzie z tej dziury, w której się zaszył.
Nie mogę czekać.
Cierpliwości, Wiedźminie, i głowa do góry. Tasak zawsze płaci za dobrą robotę. Na razie masz tu obiecaną nagrodę.
Super, udało nam się w ten sposób zakończyć to zadanko. Dziękuję bardzo. Dobra, co mamy tutaj teraz? O kurde, aż trzysta koron.
Mistrzu?
Opłacało się. Czekajcie, muszę zobaczyć, czy mamy tutaj jeszcze jakieś zadanka poboczne. Na pewno się coś znajdzie. Hmm. Honor złodzieja byśmy mogli też jeszcze zahaczyć. Odbierz od króla żebraków nagrodę za uwolnienie Rico. Dobra. To tutaj było, matko jedyna.
Otwierać!
To jest to, że to jest tak usadowione, że normalnie człowiek szuka i szuka i nie może znaleźć. Dobra, ale najważniejsze, że jesteś, jesteśmy na miejscu. Jesteś tutaj, chłopie? Jesteś.
Tak?
Jeszcze powiedz mi, czy współpracujesz z czarodziejami.
Często współpracujesz z czarodziejami?
Strasznie jesteś ciekawski. A może sam rozglądasz się za robotą?
Po prostu znam bractwo i wiem, że niechętnie brudzą sobie ręce.
Mmm, słabo ich znasz. Ścigany i głodny czarodziej jest tak samo zdesperowany jak każdy inny człowiek. Nie wybrzydza i nie przebiera w zleceniach. Novigrad jest miastem okazji do wykorzystania. Ty też powinieneś z nich skorzystać.
Ocaliłem twojego człowieka, Rico.
Musisz lepiej dobierać sobie ludzi. Rico dał się podejść jak małe dziecko.
Tak, przyznał się do wszystkiego. Kazałem mu wyjechać z miasta. Powiedział, że cię wynagrodzę, prawda?
Tak powiedział.
Bierz.
Super, dzisiaj ten odcinek będzie trochę zarobiony, także spoko. A jeszcze jakiś mieczyk. Pancerz wojownika Frei, super. I kolejne zadanko zaliczone. Pięknie. Że tak powiem. Dobra. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś żelastwo. Dobra, co to jest? A, słabsze niż nasze, nasza zbroja aktualna. Eee, tutaj sobie jeszcze byśmy zrobili gwint rozgrywki w Novigradzie. Ale tutaj jeszcze zahaczę pewnie o gwinta, bo tutaj jest jeszcze jeden koleś, z którym warto jest wygrać yy, kartę. Także pewnie za jakiś czas tam pójdziemy. Ale myślę, żeby sobie na razie dokończyć te zadanka e, fabularne. Na spokojnie.
Potworów. Fascynujący przykład rzezi wilków.
Więc do, do niego też mamy troszkę kawałek. Ale się przejdziemy, czemu nie? Dobra, tutaj gdzieś niedaleko powinien być ten elf. Zaraz koło niego będziemy. Tylko czekajcie, coś tu jakieś wilczki?
Aha.
Wiedziałem. No ale szans nie macie, panowie, panowie. Dobra. Jest na piąte poziomy. Najbardziej muszę też rozwinąć. Jeśli chodzi o ten, o postać.
Bo nie dość, że będę łączył szybkie ataki, to jeszcze będę je łączył z alchemią. Ogólnie. To sobie wyobraźcie, jakie silne, krytyczne ataki będzie miał. Już będzie nie do zajechania ten Wiedźmin. Dobra, tutaj jesteś, tutaj jest ten koleś. Dobra.
Witaj, Gwynblade. Może pohandlujemy?
Masz coś?
Chętnie zobaczę, co masz do sprzedania.
Kurde, ty masz same te żelastwo i jakieś schematy, dobra. A to co sobie to sprzedam. To też jest słabsze. Co jest? Aha, on nie ma wystarczającej ilości gotówki. Dobra, spoko. To sobie zagrajmy.
Grywasz w gwinta?
A co, też nie masz z kim grać?
Zawsze przyjemnie zmierzyć się z kimś nowym.
No dobra, na bezrybiu i rak ryba. Zagram z tobą, postawię nawet jeden z moich unikatów.
No to nic, gramy.
To wyciągaj karty.
O, tutaj mam już kolejnego bohatera ostatniej rozgrywki. Także super. Myślę, że nie będzie aż takich problemów. Ale się jeszcze okaże. O, pięknie mi wylosowało, super. Mmm, naprawdę. Myślę, że coś mocniejszego jeszcze wleci. Yy, co by tutaj, kurczę, pocisnąć teraz? A z drugiej strony, czemu sobie by więcej kart nie dorzucić? O, dziękuję panu, pan się wystrzela z kart, a ja sobie na tym skorzystam. O kurde, widzę, że z grubej rury jedzie. Mm. Dobra. Ja mam jeszcze jednego asa w rękawie, więc spokojnie.
To nie był rozsądny ruch, bo na te karty, bo to są karty specjalne z bohaterów, to nie działają żadne efekty pogodowe i w ogóle żadne jakby mm, karty potworów, jeśli chodzi o ataki. Także to było bez, bez sensu. Yy, co bym mógł jeszcze tu zrobić? Mógłbym zrobić ewentualnie tak, żebym mógł wystawić czarodziejkę na razie. Okej. <clears throat> Teraz patrz to. Mhm. Super. Jedziemy, jedziemy. Kogo by to można byłoby wys- wystawić ogólnie? Nie jakiegoś rębacza, no ale... Dobra, no spokojnie na razie. Chcę się pozbyć tych słabych kart. Mm. Dobra. Masz jeszcze mgłę, no ale to ci już nic nie da, bo ja tutaj mam same jakby katapulty. Więc na spokojnie. I masz tylko dwie, dwie karty, więc... To już myślę, że to będzie deklasacja. No, tak jak myślałem. Teraz cię jeszcze tylko dobiję. Dobra. I sobie damy tutaj na przykład, bo tu już więcej nic nie ma do roboty. I no i ostatnia karcio- karciocha. Świetnie.
Cholera, tak liczyłem na wygraną. No nic, uczciwie wygrałeś tę kartę.
Dobra. I tym sposobem też rozgrywki w Novigradzie zostały zakończone.
Podaj mi który papier. Wezmę. Na twoim miejscu nie nadużywam.
Chociaż nie, czekajcie, mamy jeszcze jednego gościa, z którym mógłbym się... E... A nie, tutaj jest już zakończone, okej. Ale mamy i tak jeszcze jedną osobę, z którą byśmy mogli zagrać, czyli zostaje nam Vernon Roche. Ale zrobimy to już w kolejnym odcinku. A tutaj jeszcze mam jakieś zadanka poboczne. Chciałem sobie jeszcze zahaczyć o coś. Jakbym miał, to byśmy sobie zaraz zrobili. Eee... Miecze i pierogi o wysoką stawkę, wyścigi, wściekłe pięści. Wiecie co? Może byśmy sobie jeszcze zrobili te wściekłe pięści Novigrad? Czym by nie? Co? Dobra. To byśmy, kurczę, sobie pochodzili. Bo to i tak mam ogólnie siedemnasty poziom, myślę, że damy sobie radę. Piszę, że niby jest po prostu na mocniejsze poziomy, no ale nie ma takiej tragedii. Myślę, że, że to jeszcze byśmy zdążyli zrobić na, na koniec odcinka, nie? To to już sobie tam pójdziemy i zaczniemy od pierwszego y, przeciwnika, którym jest y, Georg Georgius. Boże, jakie w ogóle nazwy. Tutaj też zaraz sobie zapiszemy.
W twoim wieku? I to teraz, w czas wojny?
Czekaj. Momencik.
Zwariowałeś! Każdy ci to powie.
Zobaczymy. Wywiesiłem ogłoszenie.
Zaraza.
Może jednak znajdzie się kto odważny. A ty wracaj na bujany fotel.
Dobra. Momencik. A co z nim, z nim zagadamy, czemu nie?
Wiedźmin? O, przychodzisz może w sprawie ogłoszenia?
Tak, ale w sumie nie do końca. O co chodzi?
Nie do końca. A o co chodzi? Dobrze słyszałem, że szukasz towarzysza na jakąś wyprawę?
Nie jakąś, tylko za morze. Widzisz, jak mnie w tysiąc dwieście czterdziestym drugim zaciągali do piechoty, obiecałem mojej kochanej Letcie, że wrócę z frontu żywy, a do tego przywiozę jej perłę ze Skellige. I to nie pierwszą, lepszą, tylko czarną, najcenniejszą i najrzadszą.
O, masz fantazję.
No tak, tyle, że skończyło się na słowach. Z wojenki wróciłem tamtej i następnych, ale przysięgi nie spełniłem. Nadeszła pora to zmienić, bo jak nie teraz, to kiedy?
Tylko zdążyłem się w międzyczasie zestarzeć. Widzisz zresztą, sam sobie nie poradzę. Potrzebuję jakiegoś ramienia, na którym mógłbym się wesprzeć. A ramię Wiedźmina byłoby najlepsze. No, to jak będzie?
Jasne, pomogę ci, skoro masz spe- spełnić marzenie ukochanej, to czemu nie?
Pomysł szalony, ale ciężko odmówić mu pewnego uroku. Jeśli masz czym zapłacić, pomogę ci.
O złoto się nie martw, sporo go z różnych wojen zwiozłem. Spotkamy się na miejscu, przy zarwanym moście pod Arinbjorn. Stamtąd jest już tylko parę kroków do łowiska, gdzie ponoć rodzą się te czarne perły. Może być?
Może. Do zobaczenia.
Że nie przypasie
No tak, ale zanim pojedziemy na Skellige, to jeszcze trochę czasu minie, więc tutaj chciałem jeszcze trochę porobić parę rzeczy. Dobra, mamy tutaj gościa, z którym moglibyśmy walczyć.
Wszystko w porządku?
Więc sobie tutaj zapiszemy grę. Czekajcie, jestem ciekawy, czy ten karczmarz ma coś. Ma ogólnie coś do kupienia, jakieś rzeczy.
Pokaż mi swoje towary.
Ma karty, dobra. Byśmy mogli kupić. I przy okazji sobie z nim zagrać w, jaki, w jakimś odcineczku w przyszłym.
Będziesz gównem płakał!
Dobra, sobie zapiszemy. I idziemy do Bookmachera.
Wszystko w porządku?
Pan Klejtop wita pretendenta.
Geralt wita pana Klejtopa.
Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmierzyć się z czempionem tawerny?
Jestem gotowy do walki.
Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem.
Uwaga, uwaga! Ten oto Wiedźmin stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem! Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę.
O co chodzi?
Teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz sporo zyskać, musisz tylko słuchać poleceń.
Proponujesz mi oszustwo?
Nie oszustwo, tylko interes. Co ty na to?
Eee, dobra, Wiedźmin, Wiedźmin ogólnie jest na złotołasy, więc słucham dalej, o co chodzi.
Ile dostanę za poddaną walkę?
Więcej niż gdybyś wygrał.
Dobra, jeden raz się zgodzę, ale za drugim razem już mu sklepię tyłek. Więc okej.
Wiadro pieniędzy za to, że dostanę po pysku? To kusząca oferta, zgadzam się. Co mam zrobić?
Nic wielkiego. Powalcz trochę, nie za długo, a potem daj się pokonać. Powitajmy na ringu zawodników Geralta i Georga Georgiusa, zwanego Kafarem. Niech wygra lepszy!
Dobra, zaczynamy ustawkę.
Co? Przeszła ci ochota? No to się wjebałeś!
Tak sądzisz?
Ty!
Ja tu próbuję zbić interes. No chodź. Wal. No wal, że. Niech się wyszaleje chłopak.
Dość tego.
Chodź. No chodź, chodź. No kurczę. <laughs> Dawaj, no. Czekam pół dnia, aż mnie zbije. No co za chłop. Dawaj, dawaj.
Gratuluję! Rozegrałeś to wspaniale. Oto obiecana nagroda.
Z tobą skończę! Wyższy sznergie!
Dobra, sto sześćdziesiąt. Okej, teraz sobie zagramy już na poważnie. Nie będę się oszczędzał.
Masz białe jak syn młynarza.
Coś tam trochę kasy wpada, no zobaczcie, dwadzieścia cztery tysiące. To się opłaca czasami, kurczę. Dobra, zapiszemy sobie gierkę od razu i zaraz mu skopiemy tyłek.
Witam ponownie. Gotowy do walki?
Tak, oczywiście. Tym razem się nie dam tak łatwo.
Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem.
Uwaga, uwaga! Ten oto Wiedźmin stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem! Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę. Zasady są banalnie proste. Jak pokonasz Georga, otrzymasz pękaty mieszek.
Jest jeszcze coś, o czym powinienem wiedzieć?
Rozegraj to dobrze, a publiczność cię pokocha. Powitajmy na ringu zawodników Geralta i Georga Georgiusa, zwanego Kafarem. Niech wygra lepszy!
No to graj muzyko, że tak powiem.
Spokojnie, spokojnie. Czy... A się boi chłopak, boi się chłopak, no.
Przeszła ci ochota?
Chodź. No i tym razem podwój, podwójny zarobek.
Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny został Wiedźmin zwany Geraltem. Oto twoja nagroda. Możesz walczyć z Archibaldem O'Neillem. Znajdziesz go w pobliżu wejścia do slumsów. No i jest jeszcze Mortimer, kapitan straży, który urzęduje w bramie oksenfurckiej.
Dobra, ekstra, idziemy. Pokonaj cygana, czyli cygan jest dwieście metrów stąd.
Zbrojne oprychy. Takich obwiesiów wpuszczają.
Dobra, sobie zawalczmy teraz, kurczę, yy,
Będziesz gównem płakał!
z cyganem.
Jakbyś cebulę
Tylko zapiszę sobie grę.
jadał, to byś wybladły nie był.
Mieszczan jakiś.
Krótko, jak ci ktoś dzisiaj liże dupę, jutro ją ugryzie.
Jak tam idą interesy?
Tutaj jest bookmacher.
Nazywam się Geralt.
Pat Gruber, jestem bukmacherem. Mam nadzieję, że podejmiesz się walki.
Pewnie, że się podejmę, ale opowiedz mi o walkach.
Powiesz mi coś więcej o tych walkach?
W Novigradzie, na wyspach Skellige i na ziemiach Velen organizowane są pojedynki. Każde miejsce ma swojego mistrza, jednak aby zmierzyć się z mistrzem, trzeba najpierw pokonać innych przeciwników. Ten, kto pokona czempionów Novigradu, Skellige i Velen, otrzyma zaszczytny tytuł Mistrza Mistrzów.
Czyli jeśli wygram, dostanę, dostanę tytuł mistrza takiego, że po prostu będą mówić o mnie na całym świecie gry. Także super.
Jestem gotowy.
Słyszeliście? Zaraz rozpoczynamy walkę. Nasz czempion Archibald O'Neill stanie naprzeciw Geralta. Walka!
Trzeba to po mistrzowsku rozegrać, panowie, panowie, spokojnie. O, dostał leciutko po gębie, no ale...
Panie i panowie, mamy nowego mistrza, który zdetronizował Archibalda O'Neilla. Brawa dla Geralta! To była piękna walka.
Z kim mam się mierzyć, jeśli chcę zostać mistrzem?
Cóż, jeśli masz ochotę walczyć dalej, to musisz się zmierzyć z kapitanem straży.
Zobaczymy, czy z nim też się uda wygrać. Jakby się udało wygrać, to by było coś pięknego.
O!
Czyżby znalazł się przeciwnik dla kapitana?
Wiedźmin ludzie podobnym jest do trupojada. Plugawy ma wygląd i krótkim jadem cuchnie, jednakowoż bardziej na ścierwa jest łasy.
Będziesz gównem płakał! Już.
Zabić jednego czy drugiego to dla ludzkości przysługa. Powiem tylko słowo, a pójdziesz w dyby.
No bez przesadyzmu, ja jestem tylko na pieniądze łasy.
Jak z tobą skończę?
Dobra.
Wyższy sznerkę!
Jestem Geralt.
Nieważne jak się nazywasz, nieważne skąd pochodzisz, ważne jest, czy zechcesz walczyć z kapitanem Mortimerem.
Dobra, powiedz jeszcze, kto organizuje walki.
Kto zorganizował te walki?
Tutaj na Skellige i w Velen turnieje odbywają się od dawna. Każdy z tych regionów ma swojego mistrza. Mistrzem Nowigradu jest Krawiec. Będziesz mógł z nim walczyć, jeśli pokonasz Mortimera.
Jestem gotowy do walki. O, trzy, coraz wyższe stawki.
Zaczynajmy, jestem gotowy.
Walka!
Oddział za mną!
O, kurde. Ten mi dupnął tutaj chwileczkę. Kurde, no odsuń się.
Jakieś ostatnie słowa?
O kurde. Nie mogę, nie mogłem się wstrzelić. O, już lepiej. A trochę mi twarz zarysował.
Geralt z Rivii zdetronizował kapitana Mortimera! Oto twoja nagroda, mistrzu. Teraz możesz dostąpić zaszczytu walki z mistrzem Nowigradu, Durdenem. Krawiec mieszka na Zamurzu i tam też odbędzie się walka. Przyjdź po zmierzchu.
Dobra, dogrywam tą waleczkę, bo przez osta- przy ostatnim nagraniu, kurczę, mi klawiatura przestała działać. Nie mogłem w ogóle postacią ruszyć. Nie wiem, o co chodziło, ale mniejsze. Teraz już sobie to zrobimy na spokojnie.
Zaraz dowiemy się, czy krawiec zatrzyma tytuł mistrza.
Tak, dowiemy się za chwileczkę.
Śmierdzi spalonym mięsem. Czemu nie palą tych stosów poza murami? Spodziewaliśmy się ciebie. Już przyjmujemy zakłady.
Zostałeś zważony, zostałeś zmierzony i okazało się, że jesteś za chudy. W jakim świecie mógłbyś mnie pokonać?
Przybłęda wygląda na chudzielca, ale pamiętajcie, że w Velen pokonał samego sierżanta.
Ten mistrz to ja nie wiem. <laughs> Dobra.
Czy każdy mistrz Nowigradu był takim zarozumiałym kutasem jak ten elf?
Nie, ja jestem pierwszy. Wiesz, dlaczego nazywają mnie krawcem? Zaczęli mnie tak zwać, gdy rozprułem kilku ludzi tymi rękami.
Wiedziałem, że to będzie gówniana historia.
Dobra, zaczynajmy. sto dwadzieścia.
Przyszedłem tu walczyć z krawcem, więc zaczynajmy.
Mieszkańcy Nowigradu, za chwilę będziecie świadkami wielkiego wydarzenia. Przed wami Geralt z Rivii przeciwko Krawcowi.
Chodź no tu do mnie. Wujek Durden sfastryguje ci buzię.
Dobra, nie bądź taki cwany. Czekaj.
No chodź.
O kurde.
Psia krew.
Czekaj. O, udało się.
Durden nie jest już mistrzem. Od tej chwili tytuł należy do przybłędy. Jeśli masz chęć obić ryja jeszcze komuś, to w Velen i na Skellige znajdziesz kolejnych chętnych do walki.
Super, dobra. Zarobiliśmy trochę sianka. Zdobyliśmy, kurczę, tytuł mistrza Nowigradu, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I do usłyszenia następnym razem. Siemanko, mówił dla was Trubadurek.
I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan.